Siemanko wszystkim, ja jestem Kuba, a to jest już kolejny, drugi odcinek z serii Minecraft Survival. Jak widzicie, yy, trochę się pozmieniało, mamy wieśniaka, mamy zbrojkę, mamy secik cały, mamy narzędzia i tak dalej, i tak dalej. Yy, za chwilę wszystko powiem, tylko to był taki wstęp i nie przedłużam. Zapraszam do oglądania. Także co się wydarzyło poza odcinkiem? Na pewno farma ziemniaków, na pewno farma trzciny cukrowej. Yy, tutaj jest ta nasza farma zboża, farma krówek. Ogólnie było ich bardzo dużo, ale creeper mnie zabił. Nie zauważyłem, że jest w środku, a chciałem yy, rozmnożyć. Tutaj mamy wieśniaka yy, z mendingiem, także generalnie jest dobrze. Tutaj też mamy chyba bibliotekarza. Tak jest. On ma Protection cztery. Tak, to sobie zapisałem, bo to jest taki enchant, który nam się z pewnością bardzo, w bardzo dużej ilości przyda. No tutaj mamy Fortunkę trzy. Nałożyłem sobie na żelazny. Tutaj mamy Unbreaking trzy. Też bardzo nam się przyda ten enchant. I mamy jeszcze jednego wieśniaka z y, bibliotekarza z, z, z Silk Touchem, którym mam na tym kilofie. Ja ogólnie sobie zawsze robię dwa kilofy, jeden z Silk Touchem, drugi Fortunkę. Yy, No i wtedy po prostu yy, zbieram netherite i tak, tutaj za sześć emeraldów. Yy, Zbieram netherite i po prostu yy, szybko nimi kopię, nie? Bo zawsze też nakładam efficiency piątkę i tak dalej, i tak dalej. Mending, unbreaking, wiadomo. Yy, kopałem tunele i chodziłem po jaskini. Zebrałem to, pięćdziesiąt rud yy, redstone'a, także sobie to zaraz rozkopiemy. Możemy nawet tutaj to zrobić. Generalnie yy, ten odcinek miał trochę inaczej wyglądać, ale niestety yy, kiepsko mi wyszedł, dużo cięć. Pomyślałem, że może się nie nadaje na, na YouTube'a jako odcinek, także zrezygnowałem. No i zamiast tego będzie taki właśnie y, pokazanie to, co się pozmieniało, co y, udało nam się osiągnąć i tak dalej, i tak dalej. Także Fortunka trzy, rozkupujemy najpierw redstone.
Tak, osiemnaście rud, obstawiam takie koło trzydziestu diamentów. Myślę, że to i tak będzie dobrze. Ja je rozkopię i zaraz sobie zobaczymy w E Q. Będzie taka niespodzianka. Ogólnie to możecie napisać w komentarzu, ile wy obstawiacie, tylko bez przewijania filmów, bo to będzie po prostu takie psucie zabawy i nic to nie da. Jeszcze jeden. Ostatni i chwila prawdy. czterdzieści dwa. No nie obstawiam bym tyle, bym tyle, ale fajnie, zrobimy sobie cały secik. Bo już ogólnie y, kilof, siekierkę, drugi kilof, y, mieczyk i klatę mamy zrobioną. Teraz zrobimy sobie czapeczkę, y, spodenki i buty. I brakuje nam jeszcze z narzędzi łopaty, także też sobie ją zrobimy od razu. I już mamy full diamentowy set z narzędziami. Także spoko. Na razie sobie to wszystko odstawimy tutaj. Jeszcze się nam przepala żelazo. Żelazo nam będzie potrzebne na hopery. Ale to możemy sobie zmniejszyć tego ilość. Zamienimy sobie to w blok po prostu i yy, będzie mniej miejsca zajmował ten redstone. Złoto tu też na razie odłożymy. No i okej. Weźmiemy sobie nasz diamentowe E Q. Yy, mamy właśnie dwa kilofy, yy, siekierkę, łopatę, mieczyk i secik. Także to był taki krótki materiał, ostatnio był dosyć długi, bo dwadzieścia minut, nic się w nim nie działo, ale yy, postanowiłem, że ten będzie trochę krótszy. Także to by było na tyle w tym filmie. Yy, komentujcie, subskrybujcie. Ja byłem Kuba, a wy byliście genialnymi widzami. Także trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!